Witajcie kochani, <clears throat> Joanna Krzyżanowska, terapeutka duszy. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat e, zmieniania swojego życia i chciałabym zaproponować Wam dzisiaj taką krótką, prostą metodę, którą ja wykorzystałam w swoim życiu. Bo o co chodzi w naszym życiu? O to, żeby ono było łatwiejsze, żeby żyło nam się spokojniej, żeby, żeby dojść ze sobą do takiego wewnętrznego ładu i spokoju. I powiem Wam, że ja byłam osobą, która była bardzo e, krytyczna wobec siebie, ale też krytyczna wobec innych. Wymagałam, mm, nauczona porządku z domu, wymagane było ode mnie posłuszeństwo, mm, właśnie takie y, ogarnięcie ogólne, więc ja tego też wymagałam od innych, że skoro ja po sobie na przykład nie zostawiam bałaganów gdzieś tam, to oczekuję, że inni również to zrobią. Jeżeli ja dbam o to, żeby komuś na przykład nie robić przykrości, to oczekuję również tego, żeby wobec mnie się ci ludzie tak zachowywali. I ja w ogóle byłam bardzo, bardzo taka krytyczna wobec siebie przede wszystkim. Innym jeszcze wybaczałam jak gdyby pewne niedociągnięcia, natomiast sobie raczej do siebie miałam żal. I byłam taką osobą krytyczną, wymagającą, która miała do siebie wiele pretensji o to, że nie od razu, że nie natychmiast, że nie idealnie, że, że wszystko zawsze było za mało, za wolno i tych pretensji do siebie miałam zawsze mnóstwo i to powodowało, że ja wcale, moje życie nie było spokojne. Mi nie, nie żyło się łatwo, nie żyło mi się, jak gdyby takie życie pełne pretensji nie jest życiem radosnym przede wszystkim. I też taka byłam, myślę. I też wymagałam dużo od e, mojego syna, dużo wymagałam gdzieś od moich, od osób, z którymi współpracowałam. Po prostu cały czas miałam wrażenie, że jestem w takiej presji, że jestem na takim ciśnieniu, że muszę, że dlaczego jeszcze przez tyle lat na przykład nie nauczyłam się perfekt angielskiego, dlaczego przez tyle lat na przykład nie skończyłam wszystkich szkół, które chciałam i wiecznie takie dowalanie sobie, że jeszcze tego nie zrobiłam, a tyle czasu minęło, a już mogłabym, a przecież trzeba było się spiąć. I wiecie, pewnego dnia po prostu przyszedł, kiedy, kiedy weszłam w ten proces takiego zmieniania siebie, przyszedł taki moment, kiedy uświadomiłam sobie, że ja tego już nie chcę. Że okej, ja, to nie chodzi o to, żeby teraz na przykład rzucić wszystko i już się nie kształcić, nie sprzątać, nie interesować się i, i nie dbać na przykład o siebie. Natomiast przyszedł taki moment, to też prawdopodobnie przychodzi z wiekiem ta mądrość, ale chcę się z nią podzielić ze względu na to, że być może niektórzy z Was dużo szybciej z niej skorzystają, nie będziecie czekać do mojego wieku.
Chciałabym Wam powiedzieć, że warto w życiu jest odpuścić. Ale nie odpuścić w tym sensie, że położyć się przed telewizorem i przez następnych kilka tygodni na przykład zmieniać kanały i już nic w swoim życiu nie robić, tylko odpuścić sobie wewnętrznie. Czyli dojść ze sobą do takiego wewnętrznego ładu. I kiedy ja sobie zaczęłam w pewnym momencie sobie pomyślałam, Boże, przestań, kobieto, przestań. Jeżeli to parcie, jeżeli ta presja, jeżeli to wymaganie od siebie nic nie, jak gdyby nie przyniosło efektu i nie przyniosło oczekiwanych rezultatów, to widocznie robisz coś źle. I tak sobie pomyślałam, dobrze, to w takim razie, skoro do tej pory parłam, to co mam zrobić teraz? To sobie pomyślałam, to teraz wrzucę sobie na luz. I to nie chodzi o to, że ja zaprzestałam jakichkolwiek działalności w swoim życiu. Ja po prostu dałam im takie przyzwolenie na to, żeby się zadziały wtedy, kiedy jest dla nich najlepsza pora. Zaufałam opatrzności wyższej energii, wyż-, mojemu źródłu, tak, gdzieś jakiejś boskiej cząstce we mnie, że ona wie najlepiej, co dla mnie jest dobre. I jak gdyby zaczęłam taką wewnętrzną modlitwę podczas moich medytacji, że ja po prostu ufam. Ufam i daję się prowadzić. Oddaję się w prowadzenie i ufam i proszę o to, żeby została pokierowana najlepiej i najwłaściwiej. I chciałabym dzisiaj Wam powiedzieć o tym, że jeżeli Wy sobie w takich sytuacjach stresujących, w takich sytuacjach, kiedy wywieracie na siebie presję, kiedy chcecie, żeby to było szybciej, lepiej, no nie wiem, na, są takie sytuacje, kiedy na przykład coś zgubicie i nie jesteście w, i, jeste, i coraz bardziej się denerwujecie i zaczynacie szukać i przewróca, przewracacie już cały dom do góry nogami. No i tego nie ma. I w momencie, kiedy poddacie się już, tak, kiedy przestaniecie szukać i stwierdzicie, okej, no widocznie wyrzuciłam to gdzieś, tak, już tego po prostu nie znajdę, godzę się z tym, widocznie tak ma być, okej. To co się okazuje nagle, że to coś, czego szukacie, zazwyczaj jest tuż przed wami. I tak samo jest z każdym naszym pragnieniem, z każdą rzeczą w naszym życiu. Jeżeli mamy wewnątrz silną presję, jeżeli wywieramy na siebie taką negatywną e, energię do tego, żeby szybciej, mocniej, natychmiast, już teraz, jeszcze na siebie krzyczymy, a przestań się lenić, a trzeba było wstać trzy godziny wcześniej, a w ogóle to po cholerę oglądałaś do, do tak późno telewizję i cały czas w siebie walimy, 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 to tak jakbyśmy cały czas stawiali czemuś opór, to tak jakbyśmy z czymś cały czas wojowali. Natomiast kiedy pozwolimy sobie na takie, okej, widocznie tak mam, teraz chcę odpocząć, to po prostu odpocznę. Teraz chcę popracować, to teraz popracuję. Ja wiem, że to łatwo powiedzieć osobie, która już nie pracuje na etacie, tak? Ale ja sobie to też stworzyłam. Ja kiedyś pracowałam bardzo ciężko i bardzo dużo i cały czas właśnie z taką dziką presją i wydawało mi się, że od tego się, że te, że tego się nie da zmienić.
Wierzcie mi, wszystko się da zmienić. Wszystko się da zmienić, a im mniej wkładacie w to właśnie presji, takiego ciśnienia, takiego parcia, tym łatwiej i spokojniej to przychodzi. Pod warunkiem też, jeżeli to jest w zgodzie z waszą duszą, z waszym planem duszy. Jeżeli znajdziecie to coś w życiu, co jest wasze i jeżeli pozwolicie sobie temu zaufać, oddać prowadzenie i po prostu dać się w tym poprowadzić, to zaczynają dziać się cuda. Natomiast ważne to, o czym właśnie, żebyście dobrze mnie zrozumieli, że to nie chodzi o to, żeby nie robić, chodzi o to tylko, żeby nie wywierać na sobie presji. Czyli jeżeli ja podjęłam decyzję o tym, w którą stronę chcę, żeby moje życie potoczyło się w, jak gdyby zawodowo, to ja sobie pomyślałam, okej, to w takim razie niech ono się toczy. Ja zrobię wszystko to, co mam zrobić, ale oddaję się w prowadzenie. I powiem Wam, że spływają na mnie pomysły, spływają na mnie taka kreatywność, takie mm, przebłyski, dostaję przekazy, co mam robić. To jest niezwykłe, ale wiecie, to można usłyszeć dopiero wtedy, kiedy przestanie się mieć presję, bo ja bardzo mocno na siebie gdzieś napierałam, że już powinnam, a sobie powiedziałam, nie, ja nic nie powinnam, ja wszystko mogę, ja nic nie muszę. I nie muszę już dzisiaj wszystkiego wiedzieć i nie muszę już dzisiaj wszystkiego umieć i nie muszę już dzisiaj wszystkiego rozumieć i nie muszę już dzisiaj, nie wiem, super zarabiać, nie muszę już dzisiaj mieć super partnera. Ja wszystko mogę, ale niczego już nie muszę. I kiedy ja tak sobie pozwalam na to, że jeżeli dzisiaj mam słabszy dzień, to po prostu dzisiaj odpoczywam, to dzisiaj pozwalam mojemu umysłowi roz-, odprężyć się, zrestartować, nie przejmować się niczym. Pozwalam sobie po prostu być taka, jaka dzisiaj jestem. I kiedy dajemy sobie takie przyzwolenie, to zaczynają dziać się naprawdę cuda. Wiecie dlaczego? Dlatego, że to jest wtedy zaczyna się taka prawdziwa wewnętrzna miłość do nas samych. I ta miłość prowadzi nas w nies- z niesamowitą później, to nabiera takiego tempa, to nabiera takiej jakby, nie chcę użyć słowa siły, ale takiej, takiego rozmachu, że jeżeli to jest w zgodzie ze mną, to przychodzi, to jest tak zwane flow, o którym kiedyś było tak bardzo głośno, później troszeczkę to ucichło. Natomiast wierzcie mi, jeżeli w to, co chcecie zrobić, nie wkładacie presji, a otwieracie się i mów-, mówicie sobie, dobrze, wszechświecie, prowadź mnie, pokaż mi drogę, którą mam obrać, albo jak mam tam dojść. Ja nie muszę wszystkiego wiedzieć, ale ja muszę sobie pozwolić na to, żeby nie musieć. I jeżeli sobie tak pozwolicie i otworzycie się, to zaczynają dziać się cuda. Prawdziwe cuda. I o takich cudach jeszcze będę Wam opowiadała w następnych moich filmikach. Ściskam Was mocno, pozdrawiam. Chciałam przy okazji podziękować za subskrypcje, których jest coraz więcej. Jestem bardzo, bardzo mile zaskoczona. Będę wdzięczna, jeżeli będziecie subskrybować mój kanał, dlatego że to dodaje mi też takiej wiary. Wasze wiadomości, Wasze telefony, informacje zwrotne są dla mnie niezwykle ważne. To jest coś, co dodaje mi skrzydeł, co powoduje, że chce mi się pracować więcej, mocniej. Także kochani, ściskam Wam, Was mocno, dziękuję za lajki, dziękuję za komentarze, dziękuję za kontakt, jaki, jaki mam z Wami. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Pa!